W Indiach każda ulica ma swoją duszę. W Burari na przedmieściach Delhi duszą ulicy Sant Najar była rodzina Chundawat. Ich trzypiętrowy dom był jak serce okolicy. Rano budził cię zapach smażonych samos z ich wielkiego sklepu spożywczego. W południe widziałeś starszą kobietę, głowę rodu, Narayani Devi, uśmiechającą się do przechodniów z progu. Wieczorem słyszałeś śmiech nastolatków grających w krykieta. Byli obrazem sukcesu i harmonii. Jedenastu członków rodziny, trzy pokolenia pod jednym dachem. Zawsze razem, zawsze uśmiechnięci. Każdego ranka na tablicy przed sklepem pisali nową, inspirującą myśl na dany dzień. Byli światłem tej ulicy. Aż do pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Gursharan Singh podszedł do drzwi. Zapukał. Nic. Zawołał. Odpowiedziała mu tylko nienaturalna grobowa cisza. Zauważył, że drzwi są uchylone. Popchnął je. Wszedł do środka. To, co zobaczył, wstrząsnęło całymi Indiami na lata.
Came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider went up the spout again.